Teraz macie te...
Możesz, kurwa!
Pyk, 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 pyk.
Zajebać pętę, zajebać pętę.
Dawaj pętę do mnie, dawaj to kurwa!
A to...
Kamil dziabnął go tam elegancko.
Widziałeś pentę?
Szacuneczek.
Nie ma żadnej penty, kurwa. Czy wy widzieliście pentę? Przecież to...
A tu na ramię ci chodzi? Te tutaj?
Tak, te kurwa, te płomienie, o, czekaj.
Przecież tego się nie da wyłączyć.
Da się to wyłączyć.
Co ty pierdolisz?
No da się to wyłączyć.
Musisz F wcisnąć.
F?
F.
Jak?
F, G.
<laughs>
Ej no kurwa!
Pierdoli, że ty to wcisnąłeś zjebie.
Popę, no nawet ja to wcisnąłem.
Ja tak samo na samym początku, jak pierwszy raz to powiedziałem.
Faktycznie, a kurwa się okazało, że F to jest Śnieżka. Ty kurwa dziadu.
Ja mam flesza, myślałem, że ty też masz flesza potem.
<laughs> Co za kurwa kutas, nie?
Byłoby śmiesznie jeszcze.
Będę czekał. Noż kurwa mać, ej. Czemu ten ult czasem sam wraca, a czasem go kurwa muszę erknąć znowu? Kurwa, no ja pierdolę. No. Jebie to.
Lobby Zona robią rap.
Nice, nice. Nice, nice, nice. I go też macie. Quadra kill, quadra kill. Woo!
Quadra kill.
Ale siadła R K w pięciu, może penta.
O kurwa.
Gdzieś R-eczkę, uuu.
Niszczyć.
Bierze, dawaj, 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 ja już wychodzę.
Wjeżdżaj.
O kurwa, chcesz się bić? Es. Ale...
Krzywdzić. Zabić.
Pała kurwa, no.
A tam to się dzieje.
Zapierdalają.
Leżeć.
Look at the cleanse, look at the moves! Faker, what was that?
Co się stało?
To ona moją latarnię też zablokowała, czaisz to? Dawaj ją też.
Ja pierdolę, ale to było close, kurwa! Nie wierzę w to!
Że ten hook tam wszedł w ostatniej chwili. Ale tam też ładnie ją odepchnąłeś z tego R chyba, nie?
No!
Dobra.
Ale to było kurwa close!
No.
S kurwa. Ale. Eee, o kurwa.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Koniec.
Leci.
Poleć.
Kurwa no. Ja pierdolę.
Każdego huka, nie? I wyjebałem po kolei.
Ale ty Bartek pizgasz, prawie tak jak ja.
Ale jeszcze trochę mi brakuje, co?
Jeszcze troszeczkę.
Hopę, że tunel leci, kurwa.
Kurwa, Erkę wyjebałem w niego. Kurwa!
O kurwa.
Kurwa, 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 kurwa.
Dobra, trzymaj go. No kurwa, znowu nie zdążyłem erki nadusić, kurwa, nie?
Dziękujemy. Naszym gościem był Laik.
Nara, kurwa.
Ale tam kombo wleciało, co?
Oj, wleciało, byczku.
Sojusznik pokonany. Koniec serii. Koniec serii.
I skąd on wiedział, że on tam w krzakach jest? O, babel, to było dobre.
Co to?
What?
I can't now, kurwa.
Docz, docz, do tyłu, docz. Kurwa, nie.
Nice.
Co jest, kurwa, chłop nie wiedział, w którą stronę ma biec. Dobre to było w chuj, peja.
Jestem tu, jestem.
Ty kurwa! To nie był ten.
No, dobrego ci zaznaczyłem.
No nie! On padł, co, ten co padł, to zaznaczyłeś, ten co zaznaczyłeś, to padł.
No tak. Nie.
Tak.
No nie, bo jeszcze widziałem znacznik swój jak ty, jak ten klon się wyjebał.
Chuja.